Dobra, cześć na skōndsiku na moim kanale. A właściwie to witam szwarne dziołchy, piykne synki i dzisiej bydymy gŏdać po ślōnsku, a czemuż by niy? Dobra, a tak już bez żartów, to cześć, witam w skōndsiku moim na moim kanale. Dzisiej bydymy 24 godziny gadać po ślōnsku. I jak już gadamy, chwila. I tak. Jak już ten, jak już mamy już mówić właśnie po ślōnsku, to w sumie nie wiem. <laughs> Czekajcie, bo teraz coś trzeba wymyślić, ale... O, dzisiej żech bōł na wycieczce, a niy umiem. Czekajcie, bo to jest już coś prostego znaleźć, co mam powiedzieć po ślōnsku właśnie, bo to jest mój pierwszy film, który ja taki właśnie robię. No i dzisiej ogólnie żech bōł se na wycieczce, żech jŏd pyry, <laughs> mięso, modra kapusta. <laughs> I ogólnie żech jest w pokoju, ale to nie wiem, jak to jest po ślōnsku właśnie. Nie wiem, czekajcie, jak jest po ślōnsku pokój. Ale też nie wiem właśnie. No i właśnie, że dzisiej żech jeździł, a czemuż by niy? I dzisiej właśnie pōjda sie kimnōńć ô nie wiem której, a co jutro? No, jutro też nie wiem. Dobra, a tak już bez tego, co z tym daily właśnie będę robił? Właśnie nie wiem. Bo już bym chciał właśnie skończyć, ale sam zobaczę. No. No i ogólnie, czekajcie, właśnie myślę, co by... No i żech gŏdoł z fotrem, czyli z ojcem, tam z bratym, a to nie wiem, jak to jest właśnie powiedzieć po ślōnsku, a ten. No i właśnie co żech robił? No, gadałem z fotrem, <laughs> No i ogólnie fajnie, wiecie, się rozmawiało, ten, a teoretycznie to co tak? Właśnie myślę, co mam tu jeszcze. A, bo ja, wiecie, po śląsku to ja tak mało mówić, a jestem ze Śląska, więc powinienem dużo. <laughs> A tak to co? No nie wiem, właśnie próbuję wam coś co jeszcze wymyślić, co wam tu mógł powiedzieć takiego po śląsku, ale tak. Nie wiem, za mało, po prostu ja mówię, jak mówił częściej, to bym się nauczył, ale tak to nie. Także cóż, dzięki wam za oglądanie, za odcinek, jeśli wam się podobało, dajcie łapeczkę w górę. Jak widzisz na moim palcu, tam na dole zostaw subskrypcję, żebyś na bieżąco. I cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!